Gimpson, widzę, piosenkę wydał z Golec Orkiestra, MartiRenti i Karolina B. Trzy kropki. Od Gimpsona zaczniemy.
Cześć, tu Łukasz
Kurwa, kichawę mam zajebaną, spływ kokainowy mam, widzowie, wiecie?
Golec, Golec Orkiestra, kochani, pozdrawia. Moi drodzy, co wam powiem, to wam powiem, no ale wam powiem. Gimperowi nie ufojcie, to niezły obibok, hachmęciorz, bajrant i sabotażysta. Poz-, pozdrawiamy wszystkich tych, którzy współtworzą nową wersję Ścierniska. Jedziemy!
Dobra, ale tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco, to jest taki kurwa banger. Ja wam powiem tak, jak pamiętam, jak byłem młodszy, to ja tak nie miałem jakiejś wyjeby w muzykę, no wiadomo, jak mi kurwa kuzyn zgrał na kurwa człowieku płytę C D ROM, wypalił mi Burnem dziewiątką, czy nie wiem, dziewiątka to była później, no jakimś tam kurwa pierwszym Burnem fifty Centa, no to człowieku byłem królem życia, nie? Puszczałem sobie fifty Centa w takim radyjku, co miało twarz rozpierdol, ale potem jak już byłem taki bardziej świadomy, no to, albo właśnie to było wcześniej, nie? Dla mnie Golec Orkiestra to był kurwa mój ulubiony zespół. Na, na koncercie byłem kiedyś, kurwa. No to miałem sześć lat.
Było blisko, powiem, bo wiem już na sam ten start. Cały domek w moment orzekł, że już na nas.
Nie no, kurwa mać, to to teraz żeście dali do pieca. A było tak fajnie. Odblokowały mi się wspomnienia, takie, wiecie, takie kurwa... Już miało być pole, pole, łyce, pole. Ale niestety wjechał Gimpson. No zobaczmy. A o co chodzi? Oni mieli w sabotażyście, tak? Takie zadanie? Czy co?
Było blisko, powiem, bo wiem już na sam ten start. Cały domek w moment orzekł, że już na nas czas. Koło ratunkowe Tomek wtedy dostał A. Prawowity ziomek potem pozamiatał pakt. Robię se kolego co chcę, oni to są jak te owce. Tańczą jak im gram. Mam taką jedną na oku, łopaty nie wzięła i chuj. Niby nic nie chce gadać, a kurwa kłamie jak z nut.
Nieprawda.
Yeah! Ja pierdolę, no nie wiem, zjebali jakoś robić przeróbkę i nie ma słowa kurwisko w refrenie. To już jest kurwa po ptakach. Jak już to tak bez, bezcześcić, to... Ja pierdolę, myślę, że kurwisko jakby wjechało w refrenie z rozpierdol.
A to MartiRenti też tu śpiewa?
Dobra, cała taka, tyle to w tej kwestii. I teraz powiem wam tak, sabotowanie na...
Co oni robią?
Chłopak se kręci jak ta MartiRenti, a godo, że Jose jest niecny. Tyle to w tej kwestii. I teraz powiem wam tak. I mówił.
Coś mnie tu cyganis.
Góry, klimat śliski, sakramencko sobie pił, lecz gorący już pod życią ogień mu się tlił.
No dali czadu, dali czadu, dali czadu.